Cześć, witam Was w nowym odcinku, już z trzeciej serii, można by powiedzieć, ale jeszcze zanim pojawią się jakieś materiały związane z Ameryką, to opowiem Wam w tym odcinku, jaki mamy plan, bo trochę już załatwiliśmy od ostatniego odcinka spraw, więc poopowiadam Wam w tym odcinku trochę o tym. O, a w ogóle zobaczcie, gdzie jestem. Pływam sobie nad Nogatem, a tutaj taka niespodzianka. Ktoś zostawił. Więc na najbliższy miesiąc mamy plan taki, aby już za chwilę lecieć do Meksyku. Kupiliśmy już bilety i te bilety mamy na 29 kwietnia. Lecimy do miejscowości Cancun, takiej mocno turystycznej, na 2 tygodnie pobytu. Mamy już zarezerwowane też hotele w dwóch różnych miejscach. Pierwszy tydzień w Cancun, a drugi tydzień tam troszeczkę poniżej. Playa de Carmen, coś takiego. Udało się zarezerwować bilety już jakiś miesiąc temu tak naprawdę, ale widzę, że ceny się nie zmieniają, jeżeli chodzi o tą linię lotniczą. To jest Air France, linia lotnicza. Lecimy na początku do Holandii, z Holandii do Francji, tam czekamy 5 godzin i z Francji już bezpośrednio do Meksyku, do Cancun. Taki jest plan. Bilety nie były tanie, bo kosztowały ponad 2000 zł za osobę. Jeden bilet wzięliśmy z dodatkowym bagażem.
I też wybraliśmy sobie miejsca, żeby siedzieć razem z Ewą na tym najdłuższym odcinku lotu, który będzie trwał 10 godzin. Ogólnie cała podróż trwa 20,5 godziny. 20 godzin w podróży. To też niezły wyczyn będzie. Nie wiem, jak to zniesiemy, ale będziemy Wam dawać znać na bieżąco na naszych mediach społecznościowych. Więc jakby co, to zapraszam na Facebooka i Instagram przy okazji. No i następny odcinek pewnie też już będzie właśnie o tej podróży, więc pokażemy Wam co i jak. Po tych 2 tygodniach, można by powiedzieć, kwarantanny poza strefą Schengen, plan jest taki, żeby lecieć do Ameryki, bo teoretycznie już powinno być możliwość taka. I tam będziemy szukać kampera. Kampera prawdopodobnie zacznę szukać już w Meksyku i umawiać się na jakieś różne oglądania, ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Najbardziej chcielibyśmy to zrobić tak, żeby umówić się i od razu lecieć w miejsce, gdzie będzie ten kamper nasz docelowy. Mam nadzieję, że to będzie strzał w dziesiątkę za pierwszym razem. Nie będziemy musieli wypożyczać auta, jeździć i szukać. Mam nadzieję, że tak się da zrobić. Będziemy szukać kampera w kwocie mniej więcej 10 tysięcy dolarów do 15 tysięcy dolarów. Nie chcemy za dużo wydawać tak naprawdę, bo prawdopodobnie będziemy mogli być tylko tam 3 miesiące. Rozpoznaliśmy też temat odnośnie tej Esty i podobno nie ma takiej możliwości, żeby pojechać sobie na tydzień do Meksyku bądź Kanady i wrócić za chwilę znowu na wniosek ESTA, żeby dostać wizę 3-miesięczną. Więc albo trzeba wrócić z powrotem do jakiegoś innego kraju, no na przykład do Polski, i wtedy podobno to się resetuje i już można na następny dzień nawet lecieć z powrotem do Stanów. Ale ten wyjazd do Meksyku bądź Kanady nie resetuje tego. Takie dostaliśmy informacje. Więc szkoda, tylko 3 miesiące, ale może 3 miesiące wystarczą tak naprawdę. Plan jest też taki, żeby jednak tego kampera sprowadzić do Europy i kontynuować podróż tutaj później po Europie tym kamperem. Poza tym, jeżeli chodzi o koszty, to jeszcze z takich kosztów jest ubezpieczenie. Niestety stwierdziliśmy, że do Ameryki to nie ma co oszczędzać i kombinować z jakimiś różnymi ubezpieczeniami. Postanowiliśmy, że ubezpieczymy się normalnie w PKO i będzie nas to kosztowało ponad 2000, 2100 dokładnie. Jeżeli chodzi o hotele, te, które zarezerwowaliśmy już w Meksyku, to pierwszy tydzień w Cancun, 8-dniowy, będzie nas kosztował 1300 zł, a drugi pobyt tygodniowy, wyświetlę tutaj dokładną cenę. Więc jak widzicie, nie jest tanio. Mamy nadzieję, że uda się przyoszczędzić później, już w Stanach, kiedy kupimy kampera i wtedy nie będziemy musieli wydawać kasy na noclegi.
Więc tak to właśnie wygląda. Trochę pozwoliliśmy sobie na więcej, jeżeli chodzi o Meksyk. Można by było znaleźć dużo taniej, ale stwierdziliśmy, że te 2 tygodnie takie będzie przy okazji trochę wakacyjne. Dawno nie byliśmy na żadnych wakacjach, więc przyda nam się. No dobra, to na razie tyle. Ja wsiadam do kajaka i wracam do domu, a jeszcze za chwilę coś Wam poopowiadam.
Time stops when we're alone. You got my love, don't let it go. Feels like we're paper thin, one step away from caving in. When you're out where all the wild roams, and you're looking for a way back home, I'll be light that only you can see. You can see. I'll be here when things go south. We can take our time just to figure it out. Oh, I'll be here when all gets lost. We can count on hope when there's rivers to cross. Oh, and I know our lives will always change, but our hearts forever stay the same. I'll be here when things go south. We can take our time just to figure it out. Oh, oh.
No to jestem z powrotem w domu i co? Mamy 25 kwietnia i pada śnieg, jak widzicie za oknem. Dramat, no ale na szczęście za 4 dni miejmy nadzieję, że wszystko się uda i ruszymy. No, zaraz jeszcze Wam pokażę te nasze hotele, w których będziemy mieszkać przez najbliższy czas w Meksyku, ale zapalmy światło. No dobra, to teraz już tak na szybko opowiem Wam, co jeszcze załatwiliśmy przez ostatni czas. Więc mianowicie to udało się załatwić oto takie prawo jazdy międzynarodowe. Tak to wygląda. Wygląda to jak jakiś stary komunistyczny paszport. Ale no niestety. Będzie one potrzebne prawdopodobnie do zarejestrowania samochodu w USA, dlatego też je kupiłem. Kosztowało to tylko 35 zł, więc nie jest źle, ale pamiętajcie, że trzeba mieć dwa zdjęcia. Czeka się na to tak około 5 dni roboczych. Poza tym jeszcze zarejestrowałem drona, żeby legalnie móc latać tym dronem w Stanach Zjednoczonych. Kosztowało to tylko $5 i robi się to na takiej specjalnej stronie. Link zamieszczę w opisie.
Odnośnie rejestracji auta, to dowiedzieliśmy się, że chyba najłatwiej będzie właśnie zarejestrować samochód w Kalifornii albo we Florydzie. I ogólnie tam też zauważyliśmy, że najwięcej jest kamperów, więc jeszcze nie wiemy gdzie dokładnie, po której stronie się zatrzymamy w Stanach, ale to będzie uzależnione trochę od właśnie tego kampera, gdzie go znajdziemy. Wolelibyśmy osobiście polecieć do Kalifornii na początek i później przejechać całe Stany i dojechać do Florydy i tam go wysłać, tego kampera, do Europy. Jeszcze jedna rzecz, która nam została do zrobienia tutaj w Polsce, to testy. I w Holandii niestety nic się nie zmieniło w tej kwestii i będzie trzeba wykonać testy PCR, więc jeszcze dodatkowe 400 zł od każdego testu będziemy musieli zapłacić. Niestety. Mieliśmy nadzieję, że może trochę puszczą tam restrykcje, ale nadal jest kiepsko i w Holandii nawet dla tranzytu trzeba mieć test PCR. Ok, to jeszcze teraz pokażę Wam szybko te hotele, co udało nam się zarezerwować. To jest ten hotel w Cancun. Tak wygląda. Trochę zdjęć. I on kosztował 340 dolarów, a drugi to taki. Jak to będzie wyglądało, zobaczymy na miejscu. Pewnie w następnym odcinku pokażę Wam ten pierwszy hotelik, apartament, czy jakby to zwał. No dobra, to tyle w tym odcinku. Taki szybki update to był. Miejmy nadzieję, że w następnym pokażemy trochę lepszych widoczków i do zobaczenia, do następnego. Hej!
Stops when we're alone. You got my love, don't let it go. Feels like we're paper thin, one step away from caving in. When you're out, we're all